Tak.
Akcja.
Jest ostry.
<laughs> Nie wytrzymam.
Mhm. Jest ostry.
<laughs> O, zaczyna się.
Czuję go. Pięć minut.
Jeszcze cztery i pół minuty ci zostały.
<laughs> A, to, a ten filmik trwa tylko trzy. Będzie mogło. To jest max.
Jak się czujesz, Michale?
Jest na razie spoko.
<laughs>
<laughs> Jeszcze cztery minutki.
Nie ma tragedii, bywało gorzej.
Na ekranie.
Nie wyglądasz, jakby nie było tragedii. Wyglądasz, jakbyś miał zejść na zawał.
Na ekranie zaczyna się robić czerwony. Ej!
Zaczyna się pocić na czole. Co ci najbardziej boli?
Wiesz, to chyba język. Bo on dostał jakby naj, największą dawkę tego chipsa, tak poza tym jest w porządku.
Ej, nie odwracaj się do shortsie.
Przeżyjesz?
Tak,
Leci ci łzy. Płaczesz.
o, daj papiura, wytrze sobie oczy, bo mi zaczynają łzawić oczy.
<laughs> Od tego, że jest taki ostry. Co jest? Na filmach ludzie się normalnie czerwoni stawali.
No, ale do przeżycia.
Przeżycia. Ja, ja bym nie wytrzymał.
Trzy minuty.
Nie ma opcji, że ja bym wytrzymał w ogóle.
No, jest taka szansa, żebyś nie wytrzymał. Bo ty nie lubisz ostrych rzeczy.
<laughs> Jeszcze parę sekund.
<laughs> Całe dwie minuty i czterdzieści sekund, więc
Nie, myślę, że myślę, że spokojnie.
Zaraz się film skończy. Żart. O kurde.
Dobry. Dobry, naprawdę mocny. Jak ktoś wcześniej nie jadł nic ostrego,
to umrze.
no to jest to ostre.
Zaraz się skończy film. I...